Dzień dobry, cześć moi drodzy. Tak jak ostatnio wspominałem, postanowiłem zrobić jeszcze taki film, który będzie klaryfikować, gdzie będę grał, co, kto, jak i tak dalej, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany oczywiście tym tematem, to jak najbardziej zapraszam. Jeśli chodzi o World of Warcraft Classic, to tak, będę grał. Prawdopodobnie będę grał nawet sporo, chociaż zobaczymy, jak długo to się utrzyma. Myślę tak czy siak, że będę grał dosyć dużo. W którymś momencie trzeba było wybrać serwer, no i na początku, gdy ogłoszono listę serwerów, były dwa potencjalnie interesujące mnie oraz moich znajomych serwery, czytaj shazzarah, serwer PvP, oraz golemagg, również serwer PvP. Już od samego początku stwierdziliśmy, że chcemy grać na serwerze PvP, dlatego że no jakby vanilla ocieka trochę tym PvP, tym takim pokracznym dysbalansem i to po prostu nadaje temu klimat. Więc od razu bez zastanowienia troszeczkę zaczęliśmy kombinować właśnie, który serwer wybrać. Patrząc na listę serwerów i na to, gdzie był uplasowany shazzarah, wydawało mi się, że shazzarah będzie serwerem takim naprawdę dużym, a golemagg będzie troszeczkę tym takim średniejszym, mniejszym. Więc pierwsze co zasugerowałem właśnie golemagg i wtedy właśnie jeszcze absolutnie nie wiedziałem, kto gdzie będzie iść, natomiast po prostu moim kolegom streamerom zaproponowałem ten serwer. Wszyscy się zgodzili, bo jest to w sumie nawet fajna nazwa, stąd też postanowiliśmy, żeby grać na tym serwerze golemagg. No i dopiero później pojawiła się informacja odnośnie tego, że polskie community, czytaj może prawdopodobnie wy, idzie w stronę serwera shazzarah. Na tamtą chwilę nie chcieliśmy już zmieniać decyzji, dlatego że już mniej więcej postanowiliśmy, gdzie chcemy grać, a postanowiło to naprawdę bardzo dużo gdzieś tam streamerów, twórców, youtuberów, bo między innymi jeśli chodzi o serwer golemagg, to będę grał ja, będzie grał Slayprox, będzie grał Flamey, Bonkol, Izak, Nervarien, naprawdę całkiem sporo twórców jeszcze, plus tam taki nasza dookoła taka świta, można powiedzieć. No i podzieliliśmy się troszeczkę tak na Alliance i na Hordę, więc i w Alliance, i w Hordzie będą jacyś twórcy, którzy będą gdzieś tam grali, więc myślę, że wyjdzie z tego całkiem fajna inicjatywa. Jeśli chodzi o moją postać, to na Golemagu, serwerze PvP, będę grał Dwarfem Hunterem o niku Nexos. Udało mi się odzyskać mojego nika, opowiadałem o tym już ostatnio, jak straciłem mój nick, natomiast odzyskałem go i na serwerze golemagg będę właśnie pod nickiem Nexos. Później w trakcie tego, jak te serwery wypełniały się i ludzie rezerwowali swoje niki, no to Blizzard wpadł jednak na coś takiego, że ej, te dwa serwery golemagg i shazzarah, one chyba nie wystarczą, one są po prostu wypełnione. Więc pojawił się nowy serwer, który nazywa się Gehennas, więc mamy teraz trzy serwery PvP. Myślałem w sumie nad tym, żeby może przejść na ten Gehennas, dlatego że obydwa serwery shazzarah oraz golemagg będą po prostu wypełnione na premierę i będzie trochę trudno się do nich dostać, co prawdopodobnie będzie również bardzo podobnie wyglądać na serwerze Gehennas, ale myślę, że te kolejki będą nieco mniejsze. W każdym razie, tak na wszelki wypadek zająłem sobie nick Nexos również na Gehennas, natomiast nick na trzecim serwerze PvP, czyli shazzarah, został mi zajęty i już pokazywałem wam rozmowę, gdzie w zasadzie mój nick trochę jest trzymany jako zakładnik, Jako bank alt czyjś, jak chcecie, jesteście zainteresowani, zapraszam na tamten film. Więc padło w sumie na golemagg. Dlaczego nie zmieniliśmy serwera, żeby pójść tam, gdzie reszta naszego polskiego community? I tutaj wersji pojawia się całkiem sporo, bo jedni twierdzą, że chce uniknąć Polaków, inni mówią, że gdzieś tam gardzę innymi ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Prawda jest taka, że w sumie podjęliśmy już taką decyzję, natomiast później dodatkowo chcieliśmy jeszcze podjąć taką decyzję, aby nieco, powiedzmy, nie ponosiły nikogo emocje. Dużo przed wyborem serwera i przed startem Klasika mówiło się o tym, żeby nie grać tam, gdzie streamerzy. Na przykład powiedzmy, żeby nie grać tam, gdzie jacyś streamerzy, bo będą biegać tam ludzie, będą jakieś tam ekonomie psute i tak dalej, i tak dalej. Więc nie każdy po prostu może chcieć grać na serwerach, gdzie są jacyś twórcy. Chociaż ma to swoje jakieś plusy, bo będą pojawiać się różne ciekawe eventy, różne ciekawe inicjatywy, będziecie mogli oglądać, obserwować, co dzieje się na waszym serwerze. Życie serwera na pewno będzie jakieś gdzieś tam wzbudzone, ale wiem, że jest to troszeczkę takie wbrew temu, jak było gdzieś w klasiku. Oczywiście to nie oznacza, że na serwerze z shazzarah nie będzie jakichś streamerów, bo prawdopodobnie będzie, natomiast myślę, że shazzarah będzie jednym z największych serwerów i troszkę trudno będzie tam się do tego serwera dokopać. Golemagg też pewnie będzie duży, ale też myślę, że będzie nieco mniejszy niż shazzarah. Więc nie chciałem dopuścić do takiej sytuacji, w której ja pójdę tam, gdzie całe polskie community, a wiadomo, w polskim community różnie bywa oraz zdania na mój temat też są różne i nie chciałbym, żeby spotykały nas, wszystkich streamerów, tutaj nieprzyjemności z tytułu tego, że ktoś poczuł się po prostu urażony. No wiecie, po prostu sam fakt, że jesteśmy na tym samym serwerze, a ktoś po prostu absolutnie mnie nie znosi, to będzie po prostu robił mi na złość niepotrzebnie, tylko z tytułu tego, że po prostu mnie nie lubi, albo po prostu, że tworzę, albo że powiedzmy, nie wiem, no są osoby, które mogą się nawet wkurzyć, że będzie dużo widzów, albo coś takiego, więc dlatego postanowiliśmy przejść na tamten serwer i oczywiście pojawiają się tutaj takie zdania, że ej, w sumie jak teraz powiedziałeś, że będziesz grał na tym serwerze, to pewnie tamte trolle przejdą na ten serwer. I w sumie myślę, że to i tak będzie w mniejszym stopniu, dlatego że ktoś będzie musiał stworzyć dedykowaną postać na serwerze golemagg i ją przelewelować, żeby właśnie móc nam na przykład dokuczać. Co innego, jeżeli będziemy grali z ludźmi, którzy nas nie lubią, no i po prostu będą również grać w ramach swojej gry na serwerze, więc im byłoby łatwiej troszkę nas gdzieś tam dokuczać, niż osoby, które będą musiały specjalnie zrobić postać tutaj. A trzeba pamiętać, że w klasiku levelowanie oraz, wiecie, proces girowania nie jest aż taki szybki jak w Battle for Azeroth, że kupujesz boosta na innym serwerze, ubierasz postać na paru mythikach i już możesz iść klepać tam ludzi, tylko jest to naprawdę żmudny proces, naprawdę długo to zajmuje, stąd też myślę, że osoby, które będą chciały nam dokuczać, będą musiały troszkę poświęcić czasu na to, żeby właśnie móc gdzieś tam robić nam takie rzeczy, a myślę, że my też już w tamtym momencie będziemy jakoś zgrani, będziemy mieli jakiś tam gear, więc myślę, że to też jakoś tam gdzieś się wyrówna. Ten film to nie jest absolutnie coś takiego, że ej, polskie community, chodźcie do nas, tylko jest to poinformowanie, gdzie ja będę grał. Jeśli ktoś z was ma ochotę pograć z nami, streamerami, gdzieś tutaj z Polski, albo coś tam porobić sobie, pograć, nie wiem, porobić jakieś wojenki, Horda, Alliance, to jak najbardziej zapraszamy was na serwer golemagg. Jeśli chodzi o shazzarah, no to tam będzie większość polskiego community. Moje takie orędzie do polskiego community, które na tamtym serwerze jest takie, abyśmy po prostu nie robili wiochy. Tam to będzie taki serwer dosyć spory, stąd też myślę, że te granice zatrą się między tymi wszystkimi narodowościami. To nie będzie tak, że Polska przejmuje serwer. Natomiast mam nadzieję, że po prostu my tutaj Polacy nie będziemy nikomu robić żadnych przykrości, jak na przykład tam ogłoszono z hiszpańskim community, które wystosowało jakiś taki list otwarty do wszystkich innych tam narodowości, które będą grały na Shazzarahu, że oni będą grzeczni, oni będą gadać po angielsku i tak dalej, i tak dalej. Więc to tyle. Więc czy to jest jakaś wojna i tak dalej? Raczej nie. Jakby absolutnie nie chodzi mi tutaj, albo nam bardziej nie chodzi o to, aby unikać Polaków, bo walić Polaków. Tylko po prostu chcemy pograć swoją własną grę tam. Jeżeli ktoś chce z nami pograć, to jak najbardziej. I to tyle. Co sądzicie na ten temat? Napiszcie na dole w komentarzach. Oczywiście napiszcie też, na jakim serwerze wy będziecie grali, jaką klasą, czy macie już jakiś nick zarezerwowany. Zróbmy sobie tam na dole właśnie takie mniej więcej podsumowanie, żeby zobaczyć, kto będzie grał na jakim serwerze. Też bardzo chętnie dowiem się, gdzie moi widzowie będą grali, więc to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapka w górę, jeżeli wam się podobało, jeżeli nie, łapka w dół. No i do zobaczenia, papa. Cześć!